Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj jest ładna pogoda. Sobota. Trzeba coś porobić. Całkiem niedawno założyłem konto na YouTube, na TikToku. Nagrywam dla Was takie krótkie filmiki, w których pokazuję, co potrafię, co umiem, co robię na co dzień, jakich sprzęty używam, jakie metody, jakie usługi potrafię wykonać. Ciągle się uczę, ciągle się rozwijam, zdobywam nową wiedzę, informacje. Nie naprawiam jakiejś konkretnej jednej marki czy konkretne modele samochodów. Przejrzałem różne auta i tu trzeba zaczynać nieraz od podstaw. Zaczynać zbierać informacje, szukać logiki, wymyślać jakieś nowe rozwiązania, żeby konkretnie zdiagnozować usterkę i usunąć ją, naprawić auto. Na pewno nie wiem wszystkiego. Nikt nie wie wszystkiego. Im więcej wiem, im więcej wnikam, tym więcej rozumiem, że tak naprawdę bardzo mało znam. Na swoim kanale chcę pokazać swój sposób, jak ja działam, jak ja myślę, jak zdobyłem wiedzę. Sposób, który znachodzę rozwiązania, żeby znachodzić te usterki i naprawiać auta, które do mnie trafiają. Nie jestem ani youtuberem, ani tiktokerem. Jestem elektrykiem samochodowym, który lubi to, co robi. Robi to na swój sposób i nagrywając te filmiki, chcę pokazać, co się dzieje u mnie na warsztacie, swoje emocje, swoją pracę, czegoś was nauczyć, jednocześnie się nauczyć czegoś od was. Widzę ten feedback od swoich krótkich filmików. Dziękuję, że oglądacie, że obserwujecie, lajkujecie, wspieracie. U siebie na warsztacie na razie jestem sam. Pracuję sam, sam sobie pomagam z tym wszystkim. Łączę sobie muzyczki i grzebię przy tych autach. Ale w wolnej chwili nic nie obiecuję, ale postaram się nagrać nowy filmik z jakąś ciekawą informacją. Mam na imię Bogdan i witam wszystkich na kanale bzDrive. Zapraszam do oglądania.